W minioną sobotę w Biskupcu swoją historię rozpoczęło nowe, wyjątkowe wydarzenie, a mianowicie Warmiński Festiwal Ognia i Światła organizowany przez Pracownię Tańca i Ognia Transfuzja. Pierwszą edycję festiwalu rozpoczęło jam session z bębniarzami w Parku Miejskim. Później uczestnicy i artyści udali się na Plac Wolności, gdzie rozpoczynał się występ kuglarsko-cyrkowy Olsztyńskiego Teatru Ulicznego. Po występach wszyscy goście utworzyli kolorowy korowód i prowadzeni przez grupę Transfuzja Mini udali się do biskupieckiego amfiteatru, gdzie zaplanowano część konkursową festiwalu.
Bardzo mi się podobają. To przygotowały moje koleżanki. Pomysł jest fantastyczny. Mam nadzieję, że to będzie pierwszy i nie ostatni, że to będzie kontynuacja. No, bębniarze zagrali, czekamy teraz na dalszy ciąg. Dla mnie bomba.
Zaskoczony jestem, że Biskupiec tam organizuje takie imprezy.
Super się bawimy. Wiemy, że będą występy chyba starszych też uczestników, więc na pewno będzie dużo emocji.
Ta współpraca z dziewczynami z transfuzji oraz z kuglarzami, ona od wielu, wielu lat w Biskupcu się odbywa między Domem Kultury a właśnie tymi zespołami. Dziewczyny z zespołu zgłosiły się do Domu Kultury na początku tego roku i zaproponowały takie wyjątkowe, skumulowane przedsięwzięcie w Biskupcu, tak żeby połączyć wszystkie te występy w jeden i zrobić taki dzień właśnie święta świateł i ognia. I myślę, że to patrząc na dzisiejszą frekwencję wyszło, bo osób mimo tej pogody, która była jeszcze przed chwilą, padał deszcz, przyszło bardzo dużo. Nam ciężko mi powiedzieć, ile tych osób jest, ale ciężko nam się powoli zmieścić w amfiteatrze. Także bardzo się cieszę, że doszło do tego spotkania i mam nadzieję, że dzisiaj wiele pięknych emocji.
Emocji nie brakowało, bowiem efektowne pokazy swoich niebagatelnych umiejętności mieli okazję zaprezentować zarówno soliści, jak i grupy artystów, a ich występom przyglądali się członkowie jury, w którym zasiedli Artur Galicki, dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury w Reszlu, Agata Koziej-Iliasiuk z Pracowni Tańca i Ognia Transfuzja oraz Wojciech Hubacz, dyrektor CKTIS w Biskupcu.
Na pewno jest to nowe doświadczenie. W jury już kilka razy w różnych rzeczach bywałem, ale dzisiaj będzie to coś nowego i bardzo się cieszę, że mogę w tym uczestniczyć. Na pewno będziemy na taki ogólny widok patrzeć, ale tak mamy też umówione między sobą, że patrzymy i na technikę, na przywiązanie do szczegółów tego występu, ale też na przygotowanie zaplecza, bo to jest bardzo ważne, to przygotowanie, wejście w odpowiednim momencie. Także to wszystko gdzieś taki ogólny artystyczny wygląd będzie najważniejszy i myślę, że tu zobaczymy coś ciekawego i mam nadzieję, że te wybory nie będą łatwe.
Tłumnie zebrana publiczność miała okazję zobaczyć prawdziwe show, a komisja konkursowa miała nie lada wyzwanie, by spośród tak wielu znakomitych występów wybrać ostatecznych zwycięzców.
Ogólnie poziom był bardzo wyrównany. Tak naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o zajęcie poszczególnych miejsc, to grały detale, tak? Jak było na przykład opanowane zaplecze, jak był sprzęt rozłożony, czy to wszystko było po prostu pełne harmonii, tak? Więc naprawdę tutaj takie drobne rzeczy nam te miejsca układały.
Decyzją jury najlepszym wśród solistów był Rafał Grabowicz, zaś założony przez niego Teatr Ognia Widmo zajął pierwsze miejsce w kategorii grup.
Szczerze mówiąc, w ogóle nie liczyłem na jakieś miejsce pierwsze, drugie, trzecie, w ogóle nie liczyłem na jakąkolwiek wygraną. Przyjechaliśmy się po prostu bawić i to jest nasz pierwszy festiwal, w którym bierzemy w ogóle udział, żeby wystartować jako grupa czy solista. No i ja jestem w szoku po prostu. <laughs> Serducho mi cały czas bije. No.
Specjalne wyróżnienie otrzymała Olga Leszczenko z grupy Monsters, a sama grupa zajęła trzecie miejsce w swojej kategorii.
Ja ogólnie jestem bardzo zaskoczona, bo mega mi się podobało. Naprawdę nie spodziewałam się tego. Były tam jakieś niedociągnięcia, ale to logiczne. Zawsze przy takiej dużej imprezie szok. W ogóle ludzi pełno. I to mnie najbardziej zaszokowało.
No to, że bardzo dużo było widowni, to tak w sumie nasz pierwszy występ, gdzie była taka ogromna widownia, bo zazwyczaj jak występujemy, to jest garstka ludzi, a tu naprawdę widownia była niesamowita i doping wspaniałe.
I w ogóle to jest w sumie nasz pierwszy konkurs grupowy i ogólnie konkurs pierwszy.
No jakiś konkurs pierwszy nasz, więc tak fajnie.
Pierwszy nasz. Także jesteśmy zadowolone, bardzo zadowolone. Mam nadzieję, że się za rok spotkamy jeszcze raz.
Pokaźne grono artystów i tłumy gości pokazały, że Warmiński Festiwal Ognia i Światła z pewnością doczeka się kolejnych edycji.
Teraz, jeśli chodzi o tego typu imprezy, wydaje mi się, że województwo warmińsko-mazurskie nie jest obfite, więc chcemy to na nowo przywrócić, by teraz przede wszystkim łączyć imprezy. Tak jak miał pan przyjemność widzieć wcześniej, bębniarze świetnie komponują się z naszymi założeniami, czyli rytmu, natury, ognia, żywiołu, więc chcemy łączyć w ten sposób imprezę. Być może w regionie jest jeszcze więcej samych stricte konkursów ogniowych, ale nikt nie ma bębnów, ale nikt nie ma pięknej parady, nikt nie ma cudownych dzieci, które no, kradną show za każdym razem.
Teraz, jak już mamy za sobą ten pierwszy festiwal, być może na kolejnych festiwalach połączymy siły i zrobimy jeszcze coś większego, coś bardziej spektakularnego,
To prawda. Na pewno będzie, bo my nie odpuścimy. My wiemy, że ludzie chcą czegoś innego, wiemy, że ogień to jest ten żywioł i tak, i bębny.
który przyciąga.
I to jest to.
Pierwszą edycję Warmińskiego Festiwalu Ognia i Światła zakończył pokaz w wykonaniu Pracowni Tańca i Ognia Transfuzja.